W piątek sprawy nie chciał komentować nikt z partii w Szczecinie, ani poszczególni działacze, ani kandydat partii na prezydenta Szczecina Dariusz Stępień, a Marcin Sampławski nie odbierał telefonu. Sprawa jest poważna, bo wiele wskazuje, że partia Janusza Palikota nie weźmie udziału w wyborach samorządowych, a trudno wyobrazić sobie gorszy cios dla ugrupowania niż brak rejestracji list wyborczych. Komentarze innych polityków nie zostawiają na szczecińskim Twoim Ruchu suchej nitki. Według Przemysława Kazanieckiego, którego partia Stronnictwo Demokratyczne tworzyła z Twoim Ruchem koalicję Europa Plus, kondycja Twojego Ruchu w Szczecinie jest bardzo zła.
Ja rozumiem argumentację członków Twojego Ruchu, którzy byli odpowiedzialni za ten proces, że nie sprawdzali tych podpisów, bo ktoś inny im przynosił, ale tak jak każdy proces, ten również wymaga staranności. To jest tak naprawdę przy wyborach samorządowych nie rozmawiamy o dużej ilości podpisów, więc wystarczyło to po prostu zweryfikować wcześniej i zrobić sobie odpowiedni zapas, tak jak zrobiły wszystkie inne komitety. Także tutaj no, sytuacja jest bardzo, bardzo, no oczywiście współczuję, ale to jest e, nieprofesjonalne mocno.
Według Miejskiej i Wojewódzkiej Komisji Wyborczej Twój Ruch fałszował podpisy pod listami poparcia. Znalazły się tam także dane osób nieżyjących. Sprawa trafi do prokuratury, a listy nie zostały zarejestrowane. Partia prawdopodobnie będzie się odwoływać od decyzji. Trudno spodziewać się jednak pozytywnych efektów. Sojusz Lewicy Demokratycznej nie kryje satysfakcji i zaprasza wyborców Twojego Ruchu do poparcia ich kandydatów.
W Szczecinie jest jeden komitet lewicowy. Ten komitet nazywa się Sojusz Lewicy Demokratycznej Lewica Razem. I apeluję do wszystkich mieszkańców Szczecina, którzy mają poglądy lewicowe, czy utożsamiają się z lewicową wizją miasta, o poparcie naszych kandydatów do Rady Miasta, naszych kandydatów do Sejmika, do Sejmiku i mnie jako kandydata na prezydenta Szczecina.
Dawid Krystek nie chciał jednoznacznie stwierdzić, czy politycy partii Janusza Palikota mogą liczyć na współpracę z S L D. Nie jest to jednak wykluczone po wyborach samorządowych.
Każdy przypadek trzeba rozpatrywać indywidualnie. Jeśli są osoby, które dzisiaj są kojarzone z Twoim Ruchem i będą zainteresowane współpracą z S L D, to my na tą współpracę jesteśmy gotowi, ale to nie dzisiaj, za wcześnie o tym mówić.
To nie pierwsze problemy Twojego Ruchu w Szczecinie. Partia w naszym mieście niemal od początku istnienia targana była wewnętrznymi konfliktami. Kilka miesięcy temu ugrupowanie opuścił poseł Andrzej Piątak oraz jego stronnicy, dziś w większości startujący z komitetu Małgorzaty Jacyny-Witt. Wybory samorządowe odbędą się szesnastego listopada.